Pan senator Szejnfeld zapracował na reputację jednego z głównych senatorów odpowiedzialnych za naszą kondycję ekonomiczną naszego państwa, dbałość właśnie o małych i średnich przedsiębiorców, tych, którzy są osią płatników podatku, bo przypomnę, że to jest oczywiste, że rząd nie ma żadnych pieniędzy. To są wszystko nasze pieniądze pochodzące z naszych podatków, które należy mądrze dystrybuować. A jak pan wie, z tym bywa różnie, bo są one wydatkowane w sposób czasami trudny do zaakceptowania, najłagodniej mówiąc. Pan senator Szejnfeld jest niezwykle pracowitym senatorem. Wykorzystuje swoje bogate doświadczenie parlamentarne, rządowe, europarlamentarne. Zasłynął między innymi tym, że do tych ustaw covidowych, które były takim zbiorem mnóstwa rzeczy, swego czasu przygotował 405 poprawek, które Senat cierpliwie przerabiał i głosował, ale jest bardzo słuchany na klubie Demokratycznej Większości. Ubolewam, że trochę mniej przez senatorów Prawa i Sprawiedliwości, ale pełni niezwykle ważną rolę. Jeżeli by porównać Senat do peletonu 100 kolarzy, to pan senator jest z pewnością jedną z istotniejszych postaci naszego zespołu.